Witam Was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim retro kanale. Teraz właśnie Wam się odpaliło dość ciekawe demo, a w zasadzie e, trzecia dyskietka już z tego dema, bo to jest dość długie demo na e, jakieś szesnaście minut. E, natomiast to jest trzecia dyskietka, puściłem Wam akurat trzecią, bo uważam, że jest taka najciekawsza i będzie wprowadzeniem do tego, w co będę za chwilę grał. E, natomiast e, no, to jest takie, takie demo na Halloweenowe, tak? A co więcej, nawiązuje do tego, o czym ostatnio Borg z M F X-em sobie rozmawiali w związku z Halloweenem na kanale Retrogralni, czyli do filmu Martwe Zło. Przyznam się szczerze, że nie oglądałem tego filmu, jakoś nigdy nie gustowałem w horrorach, wtedy w dzieciństwie mnie to jakoś ominęło. No i teraz też chyba nie zamierzam go oglądać. Natomiast no to demo znalazłem całkiem przez przypadek, to znaczy na jakiejś tam grupie facebookowej użytkowników komputerów ze stajni Commodore. Ktoś podlinkował to demo, no i spodobało mi się, ono jest fajne faktycznie. Jak mówię, jest to około szesnaście minut dema, ja go nie będę wam w całości puszczał. Produkcja składa się z czterech dyskietek, na trzech dyskietkach mamy demo. Tutaj wam się obok, nade mną, nad moją kamerą wyświetlają właśnie różne grafiki z tego dema, z różnych części. Pupkins to jest chyba grupa, natomiast samo demo nosi tytuł, tu będziemy mieli All Hallows Evil chyba? <laughs> No generalnie tegoroczne demo podobno, All Hallows Eve, tak? Na, na właśnie, na właśnie tegoroczny Halloween. Natomiast na czwartej dyskietce jest, jak oni to sobie piszą, jak oni to piszą, coś specjalnego, coś, co nie jest częścią dema, no ale nawiązuje do tego, co tutaj było pokazane. A mianowicie mamy tam grę. I teraz załaduję Wam właśnie tą czwartą dyskietkę. Dobra, jak widzicie, osobno mm, są wyciągnięte też muzyki, więc można by było sobie puścić muzykę, muzyczkę, ale ja uruchomię sobie od razu grę czwartą, bo jak mówię, mamy tutaj grę. Chwilę pogramy. A przy okazji tego grania, słuchajcie, pogadamy sobie może troszeczkę o tym, co sobie ostatnio kupowałem. Tak mi to średnio szło, ale o, może tu widzicie już z boku, o padach niby do Segi, ale zastosowanych w Commodorku. No teoretycznie można byłoby to zrobić też w innych komputerach ośmiobitowych, choć ja szczerze powiedziawszy nie próbowałem. Dobra, więc to jest ta czwarta dyskietka, tam jeszcze mieliśmy taki dość ciekawy obrazek, natomiast tutaj mamy grę Slash with Ash. To podobno nawiązuje do tego filmu. Tak, tak mi się przynajmniej nada- wydaje.
Chyba tak. Tak, jest tutaj Evil. No dobra, nie będę tego oczywiście czytał, idziemy sobie dalej. Tutaj możemy sobie wybrać nieśmiertelność. Ja poprzednim razem wybrałem, ale ta gra jest bez sensu wtedy, więc weźmy, że nie. Dobra, no i mamy slash with ash, no i możemy grać. Zobaczmy, co się będzie działo. Get ready, dobra. Mamy piłę i atakują nas dynie. Musimy się przed nimi bronić. Jak widzicie, bardzo szybko robi się ciężko, bo zaraz będę martwy. Wykończony przez dynię. Niekoniecznie potrzebne jest martwe zło, jak mogą mnie wykończyć dynie. siedem punktów, no to jeszcze raz. No widzicie, już mnie uderzył. No teraz jeszcze mniej pięć. Aha, no bo te dynie niby się za każdym razem rozpadają, ale muszę je przejechać chyba piłą, żeby, yy, żebym zdobył punkty. No widzicie, teraz nie trafiłem jej. Bo tu mogę tak, tak, o, dobra. Mhm, czy jeszcze muszę na odpowiedniej wysokości ją trafić. No masakra, słuchajcie, masakra, <laughs> ale, ale ta gra to tylko taka ciekawostka mm, związana właśnie mm, z tym niedawnym Halloweenem, e, no i z tym odcinkiem Retrogralni, e, no i z tym ciekawym niewątpliwie demem, które Wam podlinkuję. Można sobie pobrać mm, i puścić, no albo w ogóle obejrzeć go sobie na YouTubie. Natomiast e, to, o czym mówię, ja chciałbym dzisiaj mówić całkiem o czym innym, mianowicie o padach od Segi w zastosowaniu do Commodorka sześćdziesiąt cztery. No i tutaj też niejako, słuchajcie, odcinek Retrogralni mnie trochę do tego skłonił, ponieważ jakiś czas temu był odcinek Retrogralni, w którym gościnnie wystąpił R A F C sześćdziesiąt cztery Lover tutaj, czy też Power czasem, chyba to jest też taka strona jest, z taką oto przejściówką, tak? No i ta przejściówka właśnie, słuchajcie, umożliwia podpięcie padów od Segi do Commodorka sześćdziesiąt cztery. Pady od Segi mają to do siebie, że mają dokładnie takie samo gniazdo, to znaczy od tych starych Seg, tak? Czyli mówimy tutaj chyba o Mega Drive i Master System, że mają dokładnie taką samą wtyczkę jak komputery Commodore czy Atari. Ale okazuje się, że nie jest to do końca to samo, ponieważ no, w Troszkę inaczej jest tu na pinach, zresztą chyba chodzi przede wszystkim o to, że pad od Segi od czasu do czasu na tej wtyczce daje prąd. No i to może spowodować uszkodzenie komodorka, więc ta przejściówka ma nam zapewnić, że ten komodorek się nie uszkodzi, a co więcej może nam niejako zrobić albo drugi przycisk, znaczy pozwolić nam wykorzystać drugi przycisk, albo zamienić ten drugi przycisk na skok, tak? Na odcinku, na Retrogralni macie odcinek, w którym Borg z Rafem dyskutują na ten temat chyba ze czterdzieści minut, więc ja tu nie będę <laughs> dużo na ten temat mówił, natomiast opowiem Wam o tym, jak no, ja się chciałem tym pobawić. W swoich zasobach miałem coś takiego, tak? Ten kontroler przypomina pad od Segi, ale tak naprawdę jak zajrzałem do środka, to on już jest rozpruty, tak? Czyli tam są ścieżki poprute, kabelki podlutowane, więc prawdopodobnie ktoś już dawno, dawno temu przerobił tego pada na pada do Commodorka najzwyczajniej w świecie i on prawdopodobnie może działać w ogóle bez jakichkolwiek przejściówek. W każdym razie z przejściówką nie działa poprawnie. Natomiast ja kupiłem sobie to, co widzicie tutaj, tak? Czyli najpierw jednego, tego co mam tutaj, a potem, ponieważ ten mi się zepsuł, to kupiłem sobie jeszcze drugiego, no i podpiąłem go przez tą przejściówkę, tak? Sega, pad do Segi, robiony co prawda nie przez Segę, tylko przez firmę Retrobit. No jest to dość zaskakująco tani kontroler, ponieważ można go kupić na Allegro. Pierwszy kupiłem za sześćdziesiąt pięć, drugi już za sześćdziesiąt dziewięć. No niestety inflacja tutaj bardzo szybko zasuwa. I jest to oficjalny kontroler do Segi, czyli Sega jakby ofic- jest to jakby firma, która no, robi to niejako oficjalnie na zlecenie Segi. No i co? Te, te pady są fajne, słuchajcie, one są dość porządnie wykonane. Jak mówiłem na tym moim odcinku z WIG dwadzieścia, świetnie mi się nim grało, tyle tylko, że właśnie wtedy przed tym odcinkiem mi się zepsuł. No, jeżeli one się tak szybko psują, no to wytrzymałość mają niestety słabą, no bo ja tak naprawdę wiele z niego nie skorzys-, nie korzystałem. Wtedy trochę pograłem na Wiku, przygotowywałem się do tego odcinka. Chciałem grać w tą wersję pod Wika Gianna Sisters. Co ciekawe, ten pad w tej wersji Giana Sisters pod Wika działał mi nawet jeżeli nie przestawiłem zworek tutaj, tak? No bo mamy zworkę, która mm, pozwala nam zrobić właśnie skok z drugiego przycisku. Natomiast nie wiem jakim cudem ten pad na tym drugim przycisku skakał bez tej, bez, słuchajcie, bez przestawiania zworek na tej, na tej przejściówce. No ale, ale wzięło się to i zepsuło. Więc co ja zrobiłem? To jest ten, ten pad zepsuty właśnie. No, popatrzyłem do środka, no i w-, ponieważ nie działał mi w ogóle już, najpierw działał tylko tam tylko w jednym kierunku i przycisk robił jakiś kierunek, no coś się kompletnie poprzestawiało, no to go rozprułem właśnie, to znaczy wyciąłem słuchajcie, całą elektronikę ze środka, no i po prostu kabelki przylutowałem do odpowiednich, do odpowiednich pól, no i zrobiłem z niego no taki no typowy joystick komodorowski, tak? Pozostałe linie w ogóle całkiem odizolowałem i odciąłem, więc wykorzystuję tylko pięć linii, które są kierunkami i Fire, natomiast Fire ma na przycisku B, natomiast na przycisku C zrobiłem sobie, zrobiłem sobie ruch do góry jakby, tak, czyli dobra, teraz mi to nie działa, widzicie, no do góry tutaj, nie, no działać powinien do góry joystick. Dobra, na tej grze tego nie zobaczymy. Aha, w ogóle nie widzicie tej gry, to nie wiem, o czym ja w tym momencie mówię, ale zrobiłem sobie skok do góry na zasadzie takiej, że po prostu połączyłem, połączyłem ten przycisk z tym polem lutowniczym, gdzie jest, gdzie odchodzi mi skok do góry, tak? Kącik Retrogracza robił coś takiego, on tam dokładną dość instrukcję pokazał, jak to można zrobić. No i ja sobie dokładnie tak właśnie zrobiłem. Więc teraz ten mój pad od Segi działa jak zwyczajny joystick do Commodorka sześćdziesiąt cztery, no tyle tylko, że jest padem, nie? Natomiast, o, to jest puste pudełko od tego zepsutego, natomiast tu mam drugi, który no póki co działa. <clears throat> Rozpakujmy go sobie. Dobra. No taki sam sobie kupiłem, tam chyba jeszcze inne kolory wchodzą w grę. Poza tym te pady są też robione jako bezprzewodowe, są też robione na, z wtyczką na U S B, więc no, możliwości jest sporo. No i ten pad spróbuję podpiąć za pomocą tej przejściówki właśnie do Commodorka mojego, a w zasadzie no dziś to korzystam z Ultimate'a bardziej, i spróbujemy sobie pograć. Na początek zostawię w konfiguracji takiej podstawowej. To jest konfiguracja domyślna. Mamy tu trzy zworki, w zasadzie cztery. Ta zworka przestawia nam z Commodorka na Amigę. Tak? Ta zworka ustawia nam przycisk B jako przycisk pierwszy, ta zworka przycisk C jako przycisk drugi, no i ta zworka górę jako górę, co powoduje oczywiście, że to w tym momencie w zasadzie będzie działać tak jak standardowy, jak standardowy, słuchajcie, kontroler do Commodorka, tak? Czyli w zasadzie jednoprzyciskowy, no chyba że będziemy mieli grę, która by ten drugi przycisk wykorzystywała. Jest tam jakiś, jest tam kilka gier, które tak właśnie, które dają radę, natomiast w większości przypadków ten joystick po prostu na Commodorku nie jest wykorzystywany. No na Amidze tych gier było więcej, więc tam byśmy może coś znaleźli, może kiedyś spróbuję to podpiąć do Amigi. Natomiast na razie odpalimy <clears throat> tą grę niejako referencyjną do sprawdzenia możliwości tego pada. Zresztą nawet autor projektu, który jest tu podpisany na tym kontrolerze, słuchajcie, jako Sukopere. Znajdziemy jego projekt na GitHubie. No tam jest wszystko dokładnie rozpisane, łącznie chyba z projektem płytki, którą można sobie zrobić, płytki drukowanej. No i tutaj mamy kilka rezystorków, jakieś diody prostownicze, jakiś chyba jeden tranzystor, dwa gniazda, więc generalnie to jest banalnie proste do wykonania. Dobra, tutaj mamy cheaty, ale dobra, ja to pominę. No i mamy naszą Gianę. Zagrajmy sobie. Na razie, jak mówię, to działa mi normalnie, tak jakby to był normalny joystick, czyli mam tutaj lewo, prawo, góra. Pod przyciskiem B jest fire. Oczywiście teraz nie strzelam, ponieważ jeszcze nie mam czym, więc sobie zdobądźmy coś do strzelania. Mhm, idziemy dalej. Oczywiście takie ustawienie nie jest zbyt wygodne. Od biedy da się grać, ale ja, który nie umiem grać na mm, padzie, no to czasem mam z tym problem, tak? Szczególnie właśnie z wykonaniem ruchu w dwóch kierunkach. No dobra, teraz już strzelam, więc robię to przyciskiem B. Przycisk A jest nieaktywny tutaj w ogóle. Natomiast no, w takim, w takiej konfiguracji mam, jak mówię, standardową konfigurację i tu za wiele zrobić nie mogę. Więc uruchomię tę grę jeszcze raz, ale zanim to zrobię, to przestawię, słuchajcie, przestawię właśnie te zworki na tym kontrolerze, więc tutaj sobie jeszcze raz zerknijmy. Czekajcie, przełączę może scenę. Mhm. No i teraz tak. Zworki nie mogą być, nie powinny być w linii, czyli dwie zworki na jednej, na jednym, na jednej linii. Ja będę chciał zrobić z przycisku drugiego skok, więc przesuwam tą zworkę tutaj na sam dół, no ale wtedy tą muszę wyciągnąć, tak? Efekt będzie taki, słuchajcie, przybliżę, że ten mój, ten mój kierunek do góry, ten tutaj nie będzie działał, a skok powinienem mieć pod C. No tak trochę, <laughs> nie wiem, czy to jest do końca takie bardzo intuicyjne. Ten mój przerobiony pad, zaraz Wam go jeszcze może pokażę, taki trochę partyzancko zrobiony, on dzięki połączeniu dwóch linii razem ma możliwość obsługiwania obu opcji. Choć co prawda czasem no, skoczę sobie <laughs> przez przypadek. Dobra, ale spróbujmy najpierw odpalić tego Adriana. Mhm.
No, jestem ciekaw, czy te pady faktycznie są takie słabe, że on mi się tak szybko zepsuł. Ja w, w, i nie można na pewno powiedzieć, że ja dużo na tym grałem. Słuchajcie, ja w zasadzie bardziej próbowałem niż grałem. No ale tak to wyglądało, tak, że no pad mi całkiem ten pad. <laughs> No przestał działać. Najnormalniej w świecie przestał działać. Najpierw jeszcze tam reagował chyba na kierunek góra i jakiś fire, natomiast potem przestał całkowicie reagować. No działo się to podczas gry na Giannie Sister tej przystosowanej do właśnie Wika. Teraz odpalam Wam na Ultimate, to jest normalna Gianna. Dobra, tam to się jakaś remastered nazywa, coś w tym stylu. No dobra, i teraz właśnie, popatrzcie się. Mam pod przyciskiem C skaczę, wciskając do góry zero reakcji, chodzę lewo, prawo, no dół oczywiście mi wszystko to działa, natomiast jeżeli chcę skoczyć, to muszę nacisnąć C. No to grajmy. No i to jest takie, no powiem Wam, wygodne bardzo. Oczywiście ta funkcja to w zasadzie norma dla konsolowców, no ale ja nigdy na konsolach nie grałem, tak? Padem też grać nie umiem. Co prawda jeszcze parę lat temu to w ogóle nie wiedziałem za bardzo, jak się, jak się padem gra, natomiast no, przeszedłem sobie jakiegoś Tomb Raidera na PlayStation dwa, miałem odcinki na swoim kanale, potem przeszedłem, przeszedłem, słuchajcie, na PlayStation trzy The Last of Us padem, no więc powiedzmy, że jakieś tam doświadczenie <laughs> na tych padach zdobyłem, choć oczywiście mizerne. No ale powiem Wam, że to takie podejście jest bardzo, taki, taka kontrolka, że mam pod tym C-skok, no jest bardzo wygodna, tak? Wygodnie się gra i niewątpliwie ten. Natomiast czasem się tutaj łapię na tym, że próbuję skoczyć jednak kierunkiem w górę, no i wtedy przy tej przejściówce się nie da po prostu, tak? Czyli mam z górę pod C i koniec, kropka. I mam korzystać z tej góry, no nie dam rady sobie skoczyć do góry. Dobra, natomiast ten mój przerobiony pad, odpalmy właśnie może jeszcze jego, czyli zrobię tu szybki reset, bo już się trochę boję, po tym jak mi ten pad pierwszy padł, no i się tak zastanawiam, bo ja tam wtedy nie zawsze resetowałem, czy to nie jest wina tego jednak. No bo mam nadzieję, że nie tych tasiemek, ja sobie takie kupiłem tasiemki przedłużające, no bo jednak jeżeli miałem pada z tą przejściówką, miałem, albo miałem tego takiego pada, co, co, co go używałem od dłuższego czasu, co mi N X Arcade zrobił, tego takiego drewnianego, nie? No, z taką wtyczką współcześnie dostępną, no to, to się tam nie mieściło, nie? No więc kupiłem sobie takie tasiemki przedłużające, żebym mógł włożyć, one niby do Atari są, nie? Do tych Atari, co mają porty pod spodem. No ale tu też sprawdzają się dobrze. Mam gdzieś takie też krótkie plastikowe, czekajcie.
Jedno jeszcze od N X Arcade, a drugie też kupiłem ostatnio. O, coś takiego, które też mi potrafi niby wydłużyć i oddalić tą właściwą wtyczkę od portu. Ale te kabelki, o właśnie, sprawdzają mi się lepiej, więc ich używałem. Dobra, odpalajmy Gianę. Na tym moim teraz padzie go najpierw zepsułem, a potem metodą powiedzmy K G R z kącik retrogracza naprawiłem. Oczywiście, no wcześniej już widziałem tą metodę, że tak można sobie zrobić na przykład pada do Commodore sześćdziesiąt cztery spada do P C T na U S B, nie? <laughs> Czyli wycinając całą elektronikę i podpinając się na żywca. No i zwierając do masy, tak, bo mm, tak w Commodorku to, to wygląda. No dobra, ruszajmy z naszą grą. Mm, dobra. Czekajcie, długo mi się coś tu ładuje. <clears throat> Dobra. Długo, ja mówię, że długo, kurczę, teraz to się wszystko bardzo szybko ładuje na tych nowoczesnych sprzętach. Nie to co kiedyś, a kiedyś się grało i było wszystko w porządku. No i dobra, popatrzcie się, jak to teraz u mnie wygląda. Czyli kierunki działają mi wszystkie na tym padzie. Pod B będę miał strzał, jeszcze w chwili nie mam, pod C mam skok, tak? No i mówię, to jest po prostu kabelek pociągnięty z tego miejsca pod to miejsce, zlutowane razem. No i mm, tak sobie gram oczywiście. Mm, no i mogę skoczyć sobie dowolnym przyciskiem, który mi odpowiada. No bo czasem w ferworze walki chcę nacisnąć jednak tak po joystickowemu do góry. No i wtedy w tamtej przejściówce mi to nie działa. Natomiast z drugiej strony też czasem przez przypadek naciskam sobie do góry, więc to zależy, jak na to patrzeć, nie? Być może lepiej, że mm, tam nie działa góra, tylko działa góra pod przyciskiem. No ale jakoś, jakoś ja mam ten jeszcze joystickowe nastawienie, bo ja w zasadzie nigdy padem nie grałem, słuchajcie. Taka jest prawda. Era Pegasusa mnie ominęła. Na PlayStation mnie nie było stać, więc grałem joystickiem, a potem zaraz przeszedłem na klawiaturę. No i nie umiem grać padem. <laughs> Nie umiem grać też tymi arcade stickami, gdzie musiałbym grać lewą ręką, ale być może się będę uczył, bo wstępnie zamówiłem u Larka joypada, co prawda nie wiem, kiedy go dostanę, bo pierwsza seria dawno wyprzedana, a w której ja tam się, do której ja tam ewentualnie się zmieszczę, nie wiem, ale być może kiedyś dostanę. Postanowiłem wziąć jednak, Kolorarek tak przekonuje, wersję klasyczną dla praworęcznych, czyli z gałką po lewej stronie. I być może będę próbował.
Na starość się nauczyć grać. Tak jak na automatach. No ja mieszkałem w miejscowości, gdzie automatów nie było. To znaczy w pewnym momencie pojawił się salon. Nie wiem, byłem gdzieś w podstawówce, nie wiem w której klasie, w którejś z młodszych klas, czyli to było albo końcem lat osiemdziesiątych, albo zaraz na początku lat dziewięćdziesiątych. O, no widzicie, tak to jest jak się gada. No i grałem tam, grałem tam w Space Invaders, pamiętam na przykład, więc były tam takie automaty raczej, powiedział, prehistoryczne. No, no właśnie, teraz nawet nie mogę sobie rozbić głową. Wtedy już prehistoryczne, nie? Natomiast trochę tam pograłem, ale nie było to jakieś specjalne granie, no bo to jednak sobie kosztowało. A ja jako dzieciak no nie miałem tych pieniędzy zbyt dużo. No a też szybko miałem komodorka w domu, gdzie mogłem sobie grać, no mniej więcej w tym czasie chyba już miałem komodorka w domu, gdzie mogłem sobie grać za darmo. Dobra, więc słuchajcie, no generalnie jeśli chodzi o te pady od Retrobit, no to co? One fajnie, fajnie wyglądają. Fajnie wyglądają. Są zewnętrznie nieźle wykonane. Ten krzyżak działa dobrze moim zdaniem. Jeżeli, oczywiście one są do Segi, no więc jeżeli chcemy grać na Commodore sześćdziesiąt cztery, to powinniśmy się zaopatrzyć w taką oto przejściówkę. No ale to i tak jest dalej, słuchajcie, tanio, powiem wam, no bo nawet jeżeli ten pad niech kosztuje siedem dych, ta przejściówka kosztuje sześć, no to to jest i tak chyba mniej niż na przykład pad od Boomeranga, czy, czy ten boomerang od Mata, przepraszam, do Commodorka. No a to jest, mówię wam, naprawdę dobrze wykonane. No jedno jest ale, mam nadzieję, że się mi nie będzie tak psuło. To znaczy nie będzie takiej sytuacji, że ten pad mi po dziesięciu zagraniach padnie cała elektronika. No i znowu będę musiał, znowu będę musiał go przerabiać niejako na komodorowskiego, na, kom, na komodorowskiego pada tą metodą taką <clears throat> no niezbyt ładną, no ale niewątpliwie działającą. Dobra, słuchajcie, na koniec z tego dema, które wam już pokazywałem. Czekajcie, tylko to nie tu było, tutaj demo. All Hallows Eve, The Pumpkins. Puszczę wam może jakąś inną dyskietkę. Ja wam puściłem trzecią, no to teraz puszczę wam to demo od początku po prostu. I zobaczcie sobie, podoba mi się, fajnie, jest na pewno naprawdę zrobione. Można go sobie pooglądać. Ja wam dziś już dziękuję za uwagę. No i to demko jeszcze tutaj przez parę minut będzie, będzie szło. Do zobaczenia.